Nazywam się Stian Lindbøl i jestem przedstawicielem Norweskiego Urzędu do Spraw Mediów. Od kilku już lat pracowaliśmy nad kwestiami związanymi z hazardem i grami. I staramy się podnieść świadomość wśród mediów, dziennikarzy, nauczycieli. Kto z Państwa jest nauczycielem? Proszę podnieść rękę. To, co zrobię, to przedstawię przegląd sytuacji, co zrobiliśmy w przeciągu ostatnich lat w Norwegii. 2 dni temu rozpoczęliśmy, czy widzieliśmy inaugurację kolejnej gry Auto Theft. Czy w Polsce też dużo się o tym mówiło? Było dużo zamieszania wokół tej gry. No wiemy, że w Niemczech. W Norwegii wszystkie media online pojawiły się recenzje, bardzo wysokie zresztą, 6 gwiazdek. No, w większości to byli mężczyźni, którzy recenzowali w wieku 30-40 lat, uwielbiają tą grę. Mnóstwo się o tym mówiło. I w dniu, w którym była inauguracja tej gry, pojawiło się mnóstwo reportaży ze sklepów, w których ta gra była sprzedawana. I chłopcy młodsi byli też bardzo tym zainteresowani. Chociaż już nie ma tak wielkiej paniki wokół premier tych gier jak kilka lat temu. To również mówi nam o tym, jak wygląda kondycja branży. Więc Norweski Urząd do Spraw Mediów pełni rolę doradczą w tym obszarze. My mamy badaczy, mamy ekspertów, ale mamy również taki helpline, linię pomocową dla graczy. Oczywiście czym innym jest zjawisko grania online, a czym innym jest hazard, chociaż tutaj są pewne podobieństwa. Jesteśmy częścią systemu PEGI, paneuropejskiego systemu, ale my głównie zajmujemy się prewencją, informacją i wiedzą. Oczywiście produkujemy różne wydawnictwa, mamy stronę online. Trzeba mieć taką stronę internetową.
Staramy się dotrzeć do nauczycieli z tą informacją. Mamy system, w ramach którego nauczyciele opiekujący się uczniami powinni mieć takie broszury czy takie dane. Mam tutaj około 70 broszur po angielsku. Możecie Państwo sobie wziąć po moim wystąpieniu. Na przykład jeden z tytułów to Kiedy granie powoduje obawy. To jest kierowane dla profesjonalistów oraz rodziców, również dla osób, które pracują w szkołach. Odsyła to również do materiałów online. Osoby, które są w szkole, psycholodzy i nie tylko mogą mieć na biurku u siebie takie materiały i użyć, kiedy potrzebują. Bardzo lubimy znać fakty. Co drugi rok robimy dużą ankietę, która jest prowadzona w różnych szkołach w Norwegii. Mamy zwykle 2000 uczestników w przedziale wieków 16-18. Mamy też 2000 rodziców, jeśli chodzi o dzieci 1-12. I to daje nam główną informację na temat tego, co powinniśmy robić. Później orientujemy się, jakie są problemy wśród młodych, co możemy zrobić. Przeprowadziliśmy takie badania również, jeśli chodzi o gry i sporządziliśmy plan działania w oparciu o wyniki. To jest ta ankieta. Mam plik PDF, więc Państwo możecie sobie go ściągnąć na swoje komputery. Co robimy w ramach tych badań? Pytamy na temat zakresu użycia mediów, jak również ryzykownych zachowań i doświadczeń dzieci. To jest bardzo ważne. I badania są robione anonimowo, są w szkołach. Dzieci siedzą przed komputerami i oczywiście uzyskują pomoc, jeżeli mają jakiś problem z pytaniami. Więc zbieramy ciekawe informacje i to pokazało nam, że jeżeli chodzi o cyberprzemoc w Norwegii, my to nazywamy mobbingiem bardziej. O, to jest dziwne trochę słowo po skandynawsku, ponieważ jest to bardzo szeroki termin i to obejmuje wiele zjawisk. Dziecko może powiedzieć na przykład, że było mobbowane, ja byłem mobbowany tylko raz przez osobę, której nie znam.
I to rodzi pewne problemy, bo termin mobbing jest stosowany również przez profesjonalistów i kiedy staramy się to przebadać, jakie są liczby i odsetek tej cyberprzemocy, możemy osiągnąć bardzo wysokie wyniki. Więc obecnie w nowym badaniu pytamy o częstość. Jak często jesteś ofiarą takiego mobbingu? Czy to częściej niż raz w miesiącu? I wówczas uzyskujemy kompletnie inne liczby. Mamy też porównanie, jeśli chodzi o przemoc poza siecią i to się jakoś tam wtedy zgadza. Różne rodzaje prześladowania, czy też innego rodzaju przemoc słowna, to jest już inna kategoria. Tutaj mamy dziewczynkę i chłopca po norwesku oraz trzy najważniejsze gry, czy najpopularniejsze gry: Call of Duty, FIFA Football i Minecraft. To jest dosyć kreatywna gra. Takie jak klocki Lego online. Wśród dziewczynek mamy duży wzrost, jeśli chodzi o gry w ostatnich 3 latach, głównie ze względu na pojawienie się smartfonów. Dziewczynki grają na smartfonach. Mamy tutaj różne zachowania i różne gry. No Tetris na przykład. To było, o ile się nie mylę, to gra wynaleziona przez rosyjskiego inżyniera. Był wiele lat temu. Mamy obecnie nową wersję, ale jest wciąż popularna. Znowu po norwesku. 44% dzieci w wieku 9-16 mają dostęp do konsoli z grami w swoim pokoju. Czyli blisko połowa populacji dzieci w tym wieku. 70% dzieci w tym samym przedziale ma dostęp do swojego komputera w swoim pokoju. To jest ważne, żeby zadać pytania szczegółowo. Więc Norwegia, gdzie mamy dobrą gospodarkę, mamy mnóstwo takich elektronicznych gadżetów i urządzeń. Ale rząd norweski był pierwszym, który przygotował białą księgę, jeśli chodzi o gry komputerowe, który stwierdza, że mamy jakby taką oddzielną branżę. Gry komputerowe zostały uznane jako oddzielna kategoria kulturowa, można powiedzieć. Jednocześnie powstała grupa ekspercka, jeśli chodzi o problemy związane z grami. Były wykorzystywane różne zasoby, powstał dobry plan działania dotyczący problematycznego grania, ale również hazardu. Bo oczywiście hazard jest większym problemem, bo wiąże się z pieniędzmi, ale gry, czy też problematyczne zachowania związane z grami też zostały potraktowane jako oddzielny problem.
Tutaj widać okładka planu działania i widać, że główny nacisk jest kładziony na hazard. No nie będę tego czytał wszystkiego. Co zrobiliśmy? Tak jak tutaj Państwo, zorganizowaliśmy konferencję. To jest ważna rzecz. Chcieliśmy zorganizować konferencję poświęconą kwestii gier. Szukaliśmy ludzi, którzy są poza naszą siecią, którzy nie byli zaangażowani w plan działania, którzy mieli coś ciekawego do powiedzenia. Chcieliśmy zaprosić ich do tej konferencji. To było ważne, żeby ich zebrać, żeby przeprowadzić dyskusję z osobami przygotowującymi plan działania. Jako rezultat przygotowaliśmy broszurę oraz stronę internetową www.problemspilling.no. Niestety nie jest po angielsku. Tylko broszurki są po angielsku. Ale to właśnie zrobiliśmy i na tej stronie internetowej mamy numery helpline'u oraz różne kwestie, którymi można się kierować, jeżeli pojawia się jakiś problem z grami. Zorganizowaliśmy również jakiś konkurs w trakcie świąt wielkanocnych. Zorganizowaliśmy taki duży event i w trakcie tego eventu mieliśmy konkurs razem z organizacją pozarządową. Nazwaliśmy to problem z problematycznymi grami i perspektywa młodych. Opowiadaliśmy o życiu pewnego chłopca, który miał problem z grami, no i z wszystkimi innymi kwestiami z tym związanymi. W ten sposób staraliśmy podejść kreatywnie do tego problemu. Jednocześnie prześledziliśmy, w jaki sposób ten chłopiec się kontaktował z innymi osobami w ramach grania.
Pieniądze, które pozyskaliśmy, pochodzą de facto z branży gier. W Norwegii mamy bardzo uregulowany ten sektor. Mamy dosyć dziwną sytuację i część pieniędzy z tej branży jest kierowana na badania, jak również przygotowywanie planu działania przeciwko hazardowi i problematycznemu graniu. W związku z tym mamy pieniądze od niedawna i mamy badania dla badaczy. Chodzi o to, żeby się więcej dowiedzieć na temat problematycznego grania. Jednocześnie mamy pieniądze na pewne stypendia dla studentów, którzy chcieliby się zająć tym problemem badawczo. Drugi problem, który jest bardzo ważny, chodzi o to, żeby nie traktować każdego zachowania związanego z grami jako problematyczne granie. Jest różnica między użytkownikiem, który gra w sposób normalny, a tym, który ma problemy. Jest duża różnica między kimś, kto często gra, ktoś, kto jest poświęcony tej pasji, a kimś, kto ma z tym problem, kto jest uzależniony. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale wielu profesjonalistów, psychologów ma czasami problem z wyróżnieniem tych dwóch kategorii. Tam to wyróżnienie jest bardzo ważne, zwłaszcza w przypadku mediów i polityków. Ważne jest, żeby zrobić jasne wyróżnienie tych dwóch kategorii. Już sporo powiedziałem na temat broszury. Jak tam z czasem? Jeszcze minuta. Mam już tylko minutę. Trzy ważne rady, które znajdują się również w broszurze i na naszej stronie. Po pierwsze, najpierw mamy wiedzę, potem dialogi, a potem pewne reguły. Już Państwo o tym słyszeliście na pewno. To nie jest jakaś magiczna formuła. To jest proste podejście, ale chodzi o to, że trzeba interweniować, kiedy widzimy symptomy. Trzeba pomóc zarówno rodzicom, jak i profesjonalistom, żeby zrozumieć, kiedy powinniśmy wkroczyć, kiedy pojawiają się takie symptomy, że coś się dzieje nie tak z tym nawykiem grania. To jest nasza strona. A to jest interesująca rzecz. Jest niedawno wydana książka.
W tej książce zebrana jest wiedza na temat właśnie takiego prawie nałogu już. Tytuł to World of Excesses, czyli świat przekroczeń. Wiele gier ma takie cechy, które mogą prowadzić do problemów, które mogą uzależniać, które mogą wciągać. Internet. Wiemy, że podobne problemy pojawiają się w internecie. Można na przykład mnóstwo czasu tam spędzać, stracić kontrolę nad tym i może to wieść do pewnych sytuacji problematycznych. Uzależnienie od internetu nie jest często rozpoznawane. W związku z tym nie znajduje się w takiej skali DSM-5. I Państwo nie powinniście koniecznie mieć diagnozy, żeby wkraczać. Jeżeli macie Państwo problem, jeżeli zbyt dużo czasu spędzacie przed ekranem, wówczas trzeba się zastanowić, czy to nie jest już zachowanie, które jest niebezpieczne. Dziękuję bardzo.